Też minął miesiąc czasu od mojego ostatniego filmiku, nie czuję się pod tym względem jakoś, wiecie co, źle, bo fajnie jest wrócić do domu, wiedząc, że nie musisz nic więcej robić, nic sklejać albo no mówię tutaj do ludzi, ani nic ogarniać. Po prostu wróciłam na luz, wróciłam na takie normalne życie przyziemne, bo musiałam trochę od tego wszystkiego odpocząć, ale coś tam robię, to nie jest tak, że nic nie robię z kolei, coś tam robię, więc to jest efekt właśnie mojego ostatniego robienia czegoś. Podobna akcja jak miesiąc temu. Pieseł goni swój własny ogon. Hej, zobaczcie, <laughs> są Mikołajki, a ja dostałam mikołajkową misję przygotowania naszego Iveco do trasy. Tak, także ja się zbieram, bo muszę auto umyć, zatankować do pełna. Także dzisiaj trochę busiarzem jestem, ale tylko przez chwilę, ponieważ to się mieści w moim czasie pracy. Jest zimno, są Mikołajki, jest bardzo zimno, bo jest -4 teraz u mnie w rewirze i nasypało trochę śniegu i te drogi tutaj wojewódzkie, krajowe wyglądają całkiem spoko, ale te drogi boczne, no już niestety nie. No i co? No i można powiedzieć, że w sumie ja tutaj i tak nie najgorzej mam, bo sobie jadę po całkiem dobrej drodze, ale zobaczymy, jak to będzie później. Dobra, misja na teraz. Ostatnio była misja mycia Skani, a teraz jest misja mycia naszego Iveco. Na szczęście na myjkę mam bardzo blisko, także jest spoko. Mogłam sobie sam skręcić w sumie, przejechać przez piątek. Ach, whatever. Whatever. Byłam tutaj jeszcze niedawno, co to był? Listopad? Czy jeszcze październik? Nie pamiętam już. Byłam Skanią i w gruncie rzeczy za dużo się nie zmieniło. Widzę, że już chyba ktoś przetrącił skrzynkę i szlaban. Tak, szlaban krzywo stoi. Ktoś przetrącił szlaban, czyli zrobił to, czego mi się nie udało zrobić, bo w porę odbijałam kierownicą. <laughs> I spadł śnieg, więc to są jedyne zmiany. Widzę, że drugi wjazd już też działa, funkcjonuje. No i to tyle. Osobiście uważam, że lepiej jest siedzieć w ciepełku w biurze albo na przykład zrobić taką robotę, jaką do wykonania mam ja, że mam przygotować do wyjazdu na przykład auto, ponieważ auto jedzie bezpośrednio do naszych klientów z pieczarką, moi drodzy, ponieważ niedługo mamy święta Bożego Narodzenia i przed świętami jest wielki boom na pieczarkę. Także tutaj akurat też my podwajamy i potrajamy swoje możliwości, żeby klienci byli zadowoleni, żeby po prostu tą pieczarkę nie tylko kupić, ale też i sprzedać i dowieźć im to na czas. Także jedzie bezpośrednio i moim zadaniem jest przygotowanie tego auta do wyjazdu. Muszę tutaj wjechać i umyć, bo naprawdę jest upaskudzone konkretnie. I jeszcze muszę zatankować niedługo tutaj w pobliżu na stacji, wlać AdBlue i wrócić na firmę.
Czemu oni mnie nie wpuszczają? Teraz widzę, że tam nikogo nie ma. Idę zrobić raban. Oczywiście żartuję, nie zrobiłam żadnego rabanu, tylko stoję grzecznie i czekam. Przecież nie zapomnieli o mnie. No nie? Okej, nie ten wjazd. Zimno. Także zdecydowanie <laughs> wolę pobyć tu, niż się stresować jazdą, bo no, jazda po niemieckich autostradach niestety teraz do bezpiecznych nie należy. I ja wiem, że wy powiecie, że to jest kwestia umiejętności, że dobrego kierowcę pozna się po tym, że on pojedzie w każdej pogodzie, ale prawda jest taka, że jeżeli chodzi o taką pogodę, jaka jest teraz, to bardzo wiele nie zależy od ciebie. Nieraz jest tak, że po prostu ktoś popełni drobny błąd, ktoś na przykład wpadnie w poślizg, co też może nie być konkretnie jego błędem, bo takich rzeczy się nie przewidzi. Także dlatego nie lubię tej pory. I stresowałam się zawsze, jak miałam w takiej zimowej aurze jechać gdzieś w trasę. Tym bardziej, że przy ostatniej trasie, z której filmik zobaczycie niebawem, bo nie mam czasu go skleić, to jadąc w pełni załadowana praktycznie i zrzuciłam chyba jakieś 6 palet z naczepy. Jadąc po prostu sobie trasą gdzieś przy Bejrucie na niemieckiej autostradzie, jadąc pod górkę, zaczęłam mielić kołami i zastanawiałam się, co odwalę, co ja zrobię, kiedy się złamię i nie podjadę pod tą górkę. Był taki odcinek, o którym drogowcy zapomnieli po prostu, bo kawałek wcześniej było odśnieżone i posolone i kawałek później też. Ale ja byłam akurat na takim odcinku, gdzie było totalnie biało i ślizgo. I do tego cały czas sypał śnieg. Dlatego no nie lubię pod tym względem zimy. I myślę, że zresztą widzę i czytam wasze komentarze, że wy też. Jak mi teraz to cała woda w uszczelkach w każdej szparze i w eko zamarznie, to dopiero będzie ciekawie. <laughs> Pewnie, że zamarznie. Muszę teraz bardzo szybko jechać, żeby te pozostałości ewentualnie zwiało, ale słabo to widzę. <laughs> To jest najmniejszy problem. Auto musi być czyste, bo auto to też wizytówka firmy. I ciebie, drogi kierowco. Tankowanko. Tyle z mojej misji, moi drodzy. Ja sobie wracam do mojego cieplutkiego biura, bo jeszcze mi zostało 45 minut pauzy, Boże, pracy teraz. I do domu. I do domu będę świętować Mikołajki. Także życzę Wam także udanych Mikołajek. Mam nadzieję, że spędziliście je w fajnej atmosferze, rodzinnej atmosferze. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku, bo Wam nie pokazałam mojej ostatniej trasy, bo ostatnio ogólnie powiem Wam, że wrzuciłam sobie na taki luz i tak sobie odpoczywam, że po raz pierwszy od 5 lat przychodzę do domu i czuję, że nie muszę nic robić. Mogę robić nic i Ciężko mi się zabrać za pracę, za klejenie filmów, bo uwierzcie mi, to jest ciężka praca i czasem człowiek potrzebuje takiego odpoczynku, żeby wrócić z pracy i dosłownie nie robić nic więcej. Ale dobra, zrobię to dla was, pamiętam o was, tylko musiałam odpocząć. Wszystkiego dobrego, widzimy się niebawem. Plus jazdy busem. Jadę sobie właśnie pod 12 ton i nie muszę się tym w ogóle przejmować. Aczkolwiek naprawdę człowiek czasem, wiecie, jeszcze <laughs> ma takie, ciężko stwierdzić. Myśli o tym, że o, tu mam 5 ton, pieniądze mi spadły, tutaj nie mogę wjechać, chociaż jadę busem, to cały czas się rozglądam na tą tonażówkę. No, to już jest takie zboczenie zawodowe. Tego nie wyplenisz. Zboczenie zawodowe zboczeniem zawodowym. Tak to bywa, że człowiek jedzie sobie busem i może wyprzedzać, ale widzi zakaz wyprzedzania dla ciężarówek i nie wyprzedza. <laughs> Ale Alex, nie, miałeś tam siedzieć nie, Alex, miałeś siedzieć tam cicho. Dobra, słuchajcie, ja kończę. Widzimy się w kolejnym odcinku. <laughs> A tymczasem <laughs> miejcie się w zdrowiu, bo jest zimno i no, dobra, ja już się gubię, co miałam mówić. Alex, bye!